Mitsubishi Electric stawia na innowacyjne technologie, które łączą ekologiczny komfort użytkowania z wydajnością i niezawodnością. W ramach realizacji osiedla Nowe Planty w Chorzowie zostały zainstalowane nasze zaawansowane systemy grzewcze. Pompy ciepła Mitsubishi Electric Zubadan o mocach sześciu, ośmiu i dziesięciu kilowatów, odpowiednio dopasowane do powierzchni oraz charakteru domu, w którym pracują. Każda jednostka współpracuje z cylindrami o pojemności dwustu litrów. Technologia Zubadan oparta na wtrysku pary Flash Injection pozwala utrzymać pełną moc grzewczą nawet przy temperaturach zewnętrznych sięgających minus piętnastu stopni Celsjusza i niezawodną pracę aż do minus dwudziestu ośmiu stopni. To oznacza, że mieszkańcy mogą liczyć na stabilne ogrzewanie i ciepłą wodę użytkową przez cały rok, bez względu na warunki pogodowe. Dodatkowo dzięki wysokiej efektywności energetycznej systemy Ecodan pozwalają znacząco obniżyć koszty eksploatacji w porównaniu z tradycyjnymi źródłami ciepła. Ważne było również to, że nasze urządzenia są ciche, kompaktowe i łatwe w obsłudze, co zwiększa komfort codziennego życia. To inwestycja, która dzięki połączeniu wysokiej efektywności, cichej pracy i nowoczesnych sterowników pokazuje, że osiedla mieszkaniowe mogą być przyjazne dla użytkowników i środowiska jednocześnie.
Przy realizacji osiedla Nowe Planty zależało nam na stworzeniu miejsca, które oferuje komfort, nowoczesność i realną oszczędność dla mieszkańców. Osiedle położone jest przy ulicy Jałowcowej w zielonej, spokojnej okolicy, tuż obok Parku Śląskiego, co zapewnia dostęp do terenów rekreacyjnych, tras spacerowych i rowerowych oraz bliskość natury w samym sercu miasta. Nowe Planty to zespół domów jednorodzinnych w zabudowie wolnostojącej, bliźniaczej oraz szeregowej o powierzchni od stu dwudziestu pięciu do dwustu trzydziestu pięciu metrów kwadratowych. Architektura osiedla została zaprojektowana tak, aby łączyć nowoczesny design z funkcjonalnością, zapewniając komfortowe wnętrza, przestronne tarasy i prywatne ogródki. Dodatkowo cała infrastruktura osiedla, w tym drogi wewnętrzne, oświetlenie, chodniki i miejsca postojowe, została przygotowana z myślą o wygodzie mieszkańców i ich bezpieczeństwie. Zdecydowaliśmy się na pompy ciepła Mitsubishi Electric Zubadan. To rozwiązanie, które zapewnia szybkie nagrzewanie wody, efektywność i bezproblemową, cichą pracę. Naszą ideą było połączenie wygody mieszkańców z rentownością inwestycji i ekologią. Systemy te minimalizują koszty eksploatacji, pozwalając jednocześnie na zmniejszenie emisji dwutlenku węgla, co czyni osiedle Nowe Planty inwestycją przyjazną środowisku. Mieszkańcy otrzymują najwyższy standard, a my inwestycję gotową na współczesne wymagania rynku nieruchomości.